Zarząd regionu jest współorganizatorem tej dzisiejszej pikiety i bardzo gorąco witam wszystkich kolegów i koleżanki, którzy przybyliście również z regionu. Mam tutaj na myśli z oddziału w Grudziądzu, Świeciu, Tucholi, Nakle, również pozostałych oddziałów. Żeby wspierać pracowników tego szpitala w słusznych żądaniach. Przygotowana akcja związkowa jest protestem przeciwko działaniom dyrekcji szpitala mającym na celu pomniejszenie kosztów pracy poprzez przekazanie części zakładu na innego pracodawcę. Przewidywane w przedmiotowym outsourcingu oszczędności, jak to zwykle bywa w naszym kraju, odbywają się kosztem najniżej uposażonych grup pracowniczych. W tym przypadku dotyczy to pracowników działu utrzymania czystości i transportu wewnętrznego. Solidarność nigdy nie zaakceptuje liberalnych rozwiązań systemowych o charakterze patologii społecznych, których silniejszy wykorzystuje słabszych. Te patologie to przede wszystkim umowy, tak zwane śmieciowe, z którymi już od paru lat walczy nasz związek. I również opłacanie składek na ubezpieczenia społeczne od najniższej umowy zlecenia, bo najprawdopodobniej to będzie Was, drogie koleżanki, czekało, jeżeli ten outsourcing dojdzie do skutku. Solidarność podjęła walkę z tymi współczesnymi formami niewolnictwa i będzie ją kontynuować aż do ostatecznego zwycięstwa, czyli zmiany przepisów. Pewnie jeszcze o tym tutaj kolejni mówcy będą mówili. Ja tylko oglądając kilka dni temu telewizję, usłyszałem takie znamienne zdanie. A mianowicie, jeżeli nie chcesz sobie pobrudzić rąk, to przeprowadź outsourcing. Myślę, że właśnie z tego typu działaniem, z taką niesprawiedliwością mamy w przypadku szpitala Jurasza do czynienia i dlatego dzisiaj się spotykamy, żeby głośno zaprotestować.
Gwiżdżemy. Przepraszamy równocześnie tutaj wszystkich pacjentów, że nie mogą odbyć dzisiaj popołudniowej drzemki, ale myślę, że nam to wybaczą, bo sprawa jest ważna, dotyczy przede wszystkim tych, którzy najczęściej, można powiedzieć, wokół właśnie pacjentów tutaj chodzą, dbają o czystość, sprzątają, o pewien ich komfort. Oddaję głos koledze przewodniczącemu Zbyszkowi Jobkowi.
Jeszcze raz e, dziękuję za to, że... Sami wiecie, że walczyliśmy właściwie pół roku od gwiazdki o to, żeby outsourcingu w naszym szpitalu nie było. Jeszcze raz wszystkich serdecznie witam, witam panie salowe, witam, e, witam e, panie z utrzymania czystości, witam panów sanitariuszy. Proszę pamiętać, że w tym szpitalu pracują nie tylko lekarze, pracują nie tylko pielęgniarki, pracują również ludzie, którzy na co dzień wykonują tą najgorszą czasami robotę. Ich jest trzystu i trzysta osób pójdzie na tak zwane śmieciówki, czyli będzie od dwóch za dwa miesiące prowadziło śmieciowe życie. Wygrała firma, co do której mamy mnóstwo wątpliwości. Firma Naprzód z Krakowa. Potrafimy sprawdzać w internecie, więc wiemy, że na przykład w Bełchatowie ta firma się nie sprawdziła. Ludzie musieli wyjść na ulicę, panie musiały domagać się swojej godziwej zapłaty. My spotkaliśmy się tutaj również dlatego, żeby nikt nie mówił, również nasz dyrektor, że państwo jesteście zachwyceni, zadowoleni z tego, że tutaj będzie outsourcing. Śmieciówki do kosza! Śmieciówki do dupy! Drugi powód, dla którego się tutaj spotykamy dzisiaj i demonstrujemy. Chcemy, żeby ta firma, która tutaj za dwa miesiące przyjdzie, żeby widziała, że ma do czynienia z ludźmi, którzy potrafią się skonsolidować, którzy potrafią walczyć o swoje. Każdy zapis z umowy przetargowej będzie solidnie przez nas kontrolowany. Mamy niby roczną ochronę prawną. To znaczy, że nikt z państwa nie może pracować na innych zasadach niż do tej pory przez rok. Będziemy tego mocno pilnować. Ja mam przygotowaną tutaj taką petycję, którą pod koniec e, przeczytam być może dzisiejszego spotkania, dzisiejszej demonstracji. Ta petycja jest również skierowana do prezydenta Rzeczpospolitej. Tu nie na darmo jest e, śmieciówki to nasz ból, przez U otwarte. Nasz prezydent może nie potrafi pisać ortograficznie, ale na koniec swojej kadencji wymyślił coś, co nam się podoba. Trzeci punkt jego programu to ograniczenie śmieciówek w Polsce. Chcemy, żeby to nie było na zasadzie tylko pisania, ale żeby ktoś w końcu Zrozumiał, że śmieciówki to naprawdę problem ogólnospołeczny. Trzeci powód, dla którego się tutaj spotykamy, to również to, żeby nasze dzieci, nasze rodziny, bo tu sporo jest osób, które przyszło w imieniu swoich synów, swoich córek, żeby nie musiały pracować za pięć złotych. Za pięć złotych jak niewolnicy. Śmieciówki do kosza, śmieciówki do dupy! Nasz dyrektor, jeszcze chwilę powiem o naszym dyrektorze. Nasz dyrektor prowadził negocjacje, ale to były zawsze negocjacje pozorne.
To nie jest wasz dyrektor!
<laughs> Od początku było wiadomo, że szpital ma oszczędzać na pracownikach utrzymania czystości, na sanitariuszach. Ale te oszczędności to w wyliczeniu dyrektora to jest jakieś pięćset tysięcy rocznie. Te pieniądze, które zyska, niestety ja dzisiaj dostałem odpowiedź od pana dyrektora na temat dyskryminacji w naszym szpitalu. Okazuje się, że pielęgniarki dostaną podwyżki i te podwyżki dostaną kosztem innych pracowników. Jeszcze jedno chciałem powiedzieć. My nie mamy nic przeciwko temu, żeby lekarze w Polsce zarabiali dużo. Niech zarabiają trzydzieści czterdzieści tysięcy, tak jak jest w naszym szpitalu miesięcznie. Niech pielęgniarki zarabiają dużo, niech walczą o swoje, bo ich jest też mało. Ale niech wszyscy pamiętają, że również są inni pracownicy, że również są ludzie, którzy na przykład pracują w dziale utrzymania czystości, którzy pracują w dziale infrastruktury, w dziale żywienia. To jest średnio połowę ludzi, połowę personelu szpitalnego. I o nich też trzeba pamiętać, trzeba się upominać.
I na rękę dostają tylko tysiąc dwieście.
W tej chwili pracownicy naszego szpitala, jak tutaj jesteście, te trzysta osób, prawdopodobnie straci szansę na pracę, na płacę minimalną, która wynosi jednak tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Będziecie Państwo być może za jakiś czas e, pracowali za stawkę no dosłownie godzinową pięć złotych. Ale wtedy proszę pamiętać, ja już wiem, jak się organizuje takie akcje. To jest bardzo prosto. We wrześniu znowu wyjdziemy na ulicę, znowu będziemy się domagać swego. Może będzie nas więcej. Chciałem powiedzieć jeszcze, jak to będzie wyglądało dzisiaj. My za chwilę, tak za dwadzieścia minut, jeszcze tutaj pan, jeszcze Leszek będzie mówił za chwilę, pan poseł również. Za chwilę przejdziemy ulicą Curie Skłodowskiej w kierunku Jurasza. Mam nadzieję, że wtedy po prostu będziemy głośni, będziemy słyszalni, tak jak mówiłem wszędzie. Po prostu musimy walczyć o to, żeby nie było śmieciówek, żeby nie było umów tego typu. Na razie dziękuję.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich walczących o godne życie, o podmiotowość pracownika. Wy jesteście tymi, którzy akurat wiedzą najlepiej, jak żyje się za te tysiąc dwieście złotych. I wiecie doskonale, że za chwilę możecie mieć nie tysiąc dwieście, a siedemset albo pięćset. Tak zwaną jałmużnę. Dlatego, że w Polsce zaczyna być takie prawo, że są równi i równiejsi. Starają się nas skłócić, dając jednym podwyżkę, drugim nie dając. Dziś jesteśmy tutaj po to, żeby powiedzieć wszystkim, że nie zgadzamy się na patologię. Powiedzieć wszystkim, że będziemy walczyć o każdego pracownika. Nie jest ważne, czy to jest sprzątaczka, czy to jest lekarz, czy to jest dyrektor. Ważne jest, że jest człowiekiem. Ważne, że ma rodzinę. Ważne, że chce mieć godziwe życie, na które ciężko zapracował. Wszyscy doskonale sobie zdajemy sprawę, że dziś nie odpowiadają za błędy w zarządzaniu, w kierowaniu placówkami ci, którzy akurat są dyrektorami, tylko popełniają błędy, a my za nie płacimy. Zwykły pracownik musi ponosić koszty niewłaściwej, złej i złego zarządzania. Dlaczego? Byliśmy na spotkaniu z panem rektorem. Mówiliśmy, że mamy propozycję zrobić outsourcing, outsourcing na zarządzanie. Tych nieudaczników, którzy doprowadzili do takiego zadłużenia, wyrzucić i wziąć zarządzanie innych. I chcę Państwu powiedzieć i wszystkim, że oszczędności byłyby znacznie większe, dlatego że ich pensje kilkuosobowego zarządu przewyższają wasze wszystkie płace roczne. Mówiliśmy u pana rektora, że oczekujemy od niego pochylenia się nad tymi najbiedniejszymi. I co? List, który dzisiaj chciałbym jeszcze raz przeczytać. Zaadresowany list otwarty do pana rektora. Podpisany, mi się wydawało, że jak trzystu pracowników podpisze ci, którzy tracą pracę, to będzie duży sukces. Podpisano powyżej tysiąca czterystu pracowników, czyli nie tylko ci, którzy akurat tracą pracę. Warto jeszcze raz panu rektorowi przypomnieć, dlatego że on jest tutaj głównym dowodzącym. Dyrektor jest tylko wykonawcą. List otwarty wszystkich pracowników. My, pracownicy Szpitala Uniwersyteckiego numer jeden imieniem doktora Antoniego Jurasza w Bydgoszczy, z dezaprobatą i zażenowaniem przyjęliśmy wyrażenie przez pana rektora zgody na przekazanie części zakładu pracy z pracownikami do podmiotu zewnętrznego.
Tym samym pokazał Pan swoją bezduszność na losy pracowników, którzy ciężko, sumiennie i oddanie pracują na rzecz szpitala oraz jego pacjentów, otrzymując za swoją pracę wynagrodzenie w większości na poziomie płacy minimalnej, mając na utrzymaniu rodziny, często żyjące na poziomie minimum egzystencjalnego. Chcemy Pana poinformować, iż nie ma naszej zgody na restrukturyzację, gdzie oszczędności dokonywane są kosztem grupy najbiedniejszych. Domagamy się, aby koszty restrukturyzacji solidarnie podnosiły wszystkie grupy zawodowe, a w szczególności ci, którzy przez nieudolne zarządzanie doprowadzili szpital do wielkiego zadłużenia. Brak zgody na włączenie do specyfikacji dwóch postulatów zgłoszonych przez związki zawodowe dotyczące pakietu gwarancji pracowniczych oraz gwarancji zatrudnienia na trzy lata w oczywisty sposób ukazują przedmiotowe traktowanie pracownika, do którego i Pan się dołączył. Pragniemy poinformować, iż nieprawdziwe są przekazywane Panu przez dyrektora szpitala informacje, że wszyscy pracownicy wyrazili aprobatę i z zadowoleniem przyjęli rzekome gwarancje zatrudnienia przygotowane w ofercie przetargowej przez dyrekcję. Przygotowane zapisy nie dają satysfakcjonującej nas gwarancji zatrudnienia i stabilizacji dla naszych rodzin na przyszłość i są w większości zabiegiem propagandowym. Jesteśmy przerażeni perspektywą przejęcia nas przez firmę zewnętrzną, tym samym zdesperowani do podjęcia walki o nasze godne życie i stabilizację zatrudnienia. Dlatego domagamy się od pana rektora podjęcia decyzji wynikających z pana kompetencji i spowodowania wycofania oferty przetargowej przez dyrektora szpitala. I co się stało? Pan rektor nawet nie raczył wam odpisać.
W dupie miał to!
Pan rektor nawet nie raczył się pofatygować, żeby spotkać się z przedstawicielami waszymi. Okazuje się, że jest lepszy od nas. Że nie jest godzien nas, żebyśmy się z nim spotkali.
Były wojskowy, on ma dobrze!
Chcę powiedzieć, że panu rektorowi po raz kolejny przypomnimy ten list, odwiedzimy go w jego biurze, przyjedziemy i złożymy petycję, domagając się traktowania właściwego każdego pracownika. Doskonale sobie zdajemy sprawę, że siedzenie w ciepłym fotelu pana rektora jest tylko i wyłącznie wygodne dla niego. Natomiast chciałbym, i to mu życzyłem, żeby raz przez rok czasu pożył za tysiąc dwieście złotych, żeby miał tę przyjemność.
Domagaliśmy się w zapisach, zgodnie z przyjętą ustawą i nowelizacją ustawy o zamówieniach publicznych, żeby był zrównoważone zamówienia publiczne mówiące o pracownikach jego podmiotowości. Domagaliśmy się dużo, trzy lata gwarancji zatrudnienia, wysokości wynagrodzenia, jakie otrzymujecie. Czy to jest dużo? Okazuje się, że dla nich, żeby zysk mieli większy, jest dużo. Bo na czym mają zarobić? Na materiałach tej specyfikacji mają takie przyśrubowane y, poziomy, że nie wyrobią się z tego. Więc na czym mogą zarobić i zrobić zysk? Na pracownikach. Tak jak to jest w szpitalu w Nakle, w Świeciu i w paru innych szpitalach. Z naszej strony jako Solidarności nie ma na to zgody. Będziemy walczyć do końca, bez względu na to, czy będą chcieli nas poróżnić. Dziś, jak słyszeliśmy, pielęgniarki mają dostać. Protestowały. Mówią, że będą strajk organizowały. Wszystkim oczywiście godne warunki pracy i płacy się należą. Natomiast nie można pomijać i traktować jednej grupy przedmiotowo. Nie może być tak, że grupa najsłabsza zostaje najbardziej upokorzona. Na to zgody Solidarności nie ma i nie będzie. I chciałbym dziś Państwa zapewnić, że zrobimy wszystko, aby ten outsourcing został wstrzymany, aby odstąpiono od tego outsourcingu. I tak jak dziś stoimy tutaj z naszymi kolegami, którzy Was wspierają, bo Solidarność to właśnie wszyscy, nie tylko jedna grupa zawodowa. Solidarność to właśnie ci, którzy przyjechali ze Świecia, z Tucholi, przyjechali z Nakła, z Solca Kujawskiego, u nas z Grudziądza. Solidarność to jest jedno. I pamiętajcie jedno, że tylko razem jesteśmy w stanie zwyciężyć. Tylko razem jesteśmy w stanie tą patologię znieść. Bo za nas tego nikt nie zrobi. Siedzą sobie w ciepłych gabinetach, podejmują decyzje, biorą duże pieniądze i mają głęboko gdzieś społeczeństwo. Mamy, mamy pełne prawo żyć godnie i walczyć o godne życie.
Dziękuję. Dziękuję przewodniczącemu zarządu regionu Leszkowi Walczakowi za wystąpienie. A teraz chciałbym przywitać tutaj przybyłych na dzisiejszą pikietę posłów, pana Tomasza Latosa i pana Piotra Króla.
Zgodnie z waszym życzeniem zaprosiliśmy również parlamentarzystów i teraz chciałbym oddać im głos. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak wiecie, jestem cały czas tutaj obecnie na urlopie, ale nadal pracownikiem tego szpitala i kilkakrotnie rozmawiałem na ten temat, na temat tej sytuacji, tych pomysłów dla mnie zupełnie absurdalnych, związanych z outsourcingiem, zarówno z panem dyrektorem, jak i z panem, panami rektorami, bo i z prorektorem, jak i z rektorem. Zresztą w obecności Solidarności było to ostatnie spotkanie. I muszę Państwu powiedzieć, że ani razu, ani jednym, na podczas żadnego z tych spotkań nie było woli porozumienia. Ani razu nie było otwartości, żeby tą sprawę jakoś rozwiązać. Myśmy proponowali wraz z Solidarnością różne rozwiązania, ale dyrektor był głuchy na te argumenty, natomiast rektor uważał, że to jest problem dyrektora i się nie chce w to mieszać. Taka jest niestety smutna prawda. Nie pomagały żadne informacje, również doświadczenia innych szpitali, bo to jest nie tylko krzywda dla państwa i to jest nie tylko uderzenie w najsłabszych, czyli w państwa, w tych najgorzej zarabiających, ale to również, mogę to powiedzieć z absolutnym przekonaniem, szkoda dla pacjentów. To będzie uderzało również w pacjentów. Jak mi powiedział jeden ze znanych menadżerów, w życiu by nie wpuścił na blok operacyjny jakiejś firmy zewnętrznej, żeby sprzątała. Takich przykładów można zresztą podać wiele, bo jest wiele szpitali w Polsce, które weszły w outsourcing i później szybko z tego wychodziły, bo rosły infekcje, były zakażenia wewnątrzszpitalne, były różnego rodzaju powikłania. Krótko mówiąc, to była nie tylko krzywda dla pracowników, których w ten sposób potraktowano, zwolniono czy przekazano w outsourcing, ale również to była krzywda dla pacjentów i to była krzywda dla y, funkcjonowania szpitala. Dziwię się, że brakuje zdrowego rozsądku i brakuje y, chociażby refleksji w oparciu o te doświadczenia innych placówek. Niestety tutaj, w tym szpitalu, y, powiela się cały czas błędy i być może to jest jedna z przyczyn, brak właściwego zarządzania, że ten szpital ma coraz gorszą sytuację finansową i cały czas chyli się ku upadkowi. Niestety nie możemy na to pozwolić i będziemy z pewnością wspólnie walczyć i przeciwstawiać się do samego końca przeciwko tym, w moim przekonaniu, absurdalnym pomysłom. Z posłem Królem będziemy na pewno tutaj z Państwem w kontakcie, a ja mogę powiedzieć tyle, że Nie w kontekście konkretnego szpitala, ale w ogóle z outsourcingu. Była nie jeden raz dyskusja w Komisji Zdrowia i yy, nawet liberałowie uważają, że to jest droga donikąd, że to jest droga tak naprawdę, która szkodzi wszystkim, i pracownikom, i pacjentom.
Nasze słowa, to niech po prostu się zwolni. Po co on nas zwalnia? A, tu. Nie wiem, pierwszy raz mam. Teraz weźmy. Nie zależy mi na tym, czy pan dyrektor wyrazi zgodę, że będę mieszkała w hotelu asystenckim, ja czy moja koleżanka, ale chcielibyśmy tylko jedno zobaczyć, jak dyrektor sprząta albo pani dyrektor sprząta jakąkolwiek salę za takie pieniądze, jak my sprzątamy. Proste. Niech inne koleżanki się wypowiedzą, one mają więcej do stracenia może.
Dla mnie to jest zdumiewające jedynie to, że jeden człowiek może zniszczyć tylu ludzi, taką tragedię ludzką. Ciekawe, kto za nim stoi, że on jest taki pewien siebie, bo on uważa się za kogoś lepszego niż my. My dla niego jesteśmy nikim po prostu. Bardzo chcielibyśmy wiedzieć, kto za nim stoi, za tym człowiekiem, że tak sobie pozwala.
Rzeczywiście można by powiedzieć, że takie działania podejmują ludzie bez serca. No jak można żyć bez serca? No ale widocznie jest to możliwe.
Ale teraz już głowę wymieniają, to może serce też wymienią.
No właśnie.
Trwa spór zbiorowy z dyrekcją. Wyznaczyliśmy termin na siódmego maja. Jednym z postulatów sporu zbiorowego jest właśnie wycofanie się z outsourcingu. Drugi jest podwyżka wynagrodzeń dla tych najbiedniejszych czy najniżej uposażonych. I ten spór zbiorowy będziemy prowadzić. Jeżeli nie będzie woli ze strony dyrektora, jak i również ze strony rektora na dialog i negocjacje, to trudno, będzie konfrontacja. W konfrontacji Solidarność jest od osiemdziesiątego roku. Jeżeli nie ma woli negocjacji, nie ma woli dialogu, to musi być konfrontacja, w której nie ma zwycięzców, nie ma pokonanych. Za każdym razem sobie zdajemy z tego sprawę, natomiast my w tej konfrontacji na pewno zwyciężymy.
Do dupy! Śmieciówki do kosza! Śmieciówki do dupy! Śmieciówki do kosza! Śmieciówki!
Razem wykrzyczyliśmy ten ból, że to faktycznie ból nas wszystkich. Jeszcze raz bardzo dziękuję, żeśmy się zmobilizowali i wszyscy jesteśmy tutaj razem. Boją, niech się boją! Słuchajcie, teraz e, my, e, to znaczy e, przewodniczący Solidarności Leszek Walczak. E, zas- O! Super! Niech żyje Solidarność! Niech żyje Solidarność! Niech żyje Solidarność! Ja wam...